Marcin Masny wita Państwa w Dzień Świętej Łucji. Ja go wspominam z młodości, bo był to przeddzień stanu wojennego. Wieczorem spędziłem miły właśnie wieczór Lucia Afton w ambasadzie szwedzkiej, ale nas wcześnie wyproszono. Osobiście ambasador pilnował, żeby goście sobie poszli. Coś chyba przeczuwał, no i miał rację, że przeczuwał. Szkoda, że nie, nie schowałem się w jakimś kąciku. Może bym był, dostał azyl w Szwecji w poranek stanu wojennego. No ale wszyscy wspominają raczej, że jest rocznica Hanuki, ubiegłorocznej Hanuki. Pierwszy dzień Hanuki był dwunastego grudnia i wtedy no, Grzegorz Braun, wiemy co zrobił. Pieśń ludowa niesie po borach, dolinach, górach i, i wodach. Co zrobił Grzegorz Braun dwunastego grudnia ubiegłego roku. Co zrobi dziś? Myślę, że dziś nie zrobi nic. A co zrobi Grzegorz Braun tegorocz, w tegoroczny pierwszy dzień Hanuki, może nie pierwszy, w Europarlamencie? Ba, no tam jest teraz jego, jego legowisko. Uwaga, podobno wczoraj były ćwiczenia przeciwpożarowe w Sejmie, opróżniono gaśnicę, więc na pewno Braun tutaj, gdyby miał coś robić w Polsce, no to poczeka, aż będą te gaśnice napełnione, ale przede wszystkim w tym roku pierwszy dzień Hanuki jest na Świętego Szczepana, czyli w drugi dzień Świąt Bożego Narodzenia. Takie rodzinne święto, ale uwaga, w Europarlamencie gaśnice pewnie będą napełnione. Kto wie, czy nie odbędzie się jakiś event europarlamentarny. Rok temu właśnie dwunastego grudnia Roberta Metsola taką imprezę podobną do naszej sejmowej prowadziła w Europarlamencie. No nie, nie wiem, czy taka skala duża, no inna rzecz, że nie było Grzegorza Brauna, więc skala polska i tak była światowa, no skala europarlamentarna to tam nikt na to nie zwrócił uwagi. No i mamy dwa tygodnie, zobaczymy, co za dwa tygodnie zrobi Grzegorz Braun z Hanukiją, czyli świecznikiem hanukowym w Europarlamencie. Tymczasem, skoro mowa o Braunie, to już mowa o Braunie. Braun eskortował do Polski kilka dni temu Janusza Walusia, tego właśnie słynnego zabójcę czarnego komunisty. Komuniści bywają czerwoni i czarni, a niektórzy bywają i czerwoni, i czarni. Chris Hani był i czerwony, i czarny zarazem.
Po co eskortował go zwolnionego z więzienia po trzydziestu latach do Polski Grzegorz Braun? Zapewne po to, żeby się z nim kojarzyć. Zresztą dał temu wyraz, o czym zaraz. Ja uważam to za błąd, ale nie tylko ja uważam to za błąd i przeczytam Państwu z pewnymi no, poprawkami stylistycznymi tekst innego autora. Chcę przypomnieć, że Janusz Waluś, który zabił czarnego i czerwonego, czerwo-, czerwono-czarnego komunistę w R P A trzydzieści jeden lat temu, jeśli nie mylę teraz daty, bo mam, mam jakąś dziurę w głowie, ale chyba tak. <clears throat> To jest powtórka z Eligiusza Niewiadomskiego. Ten malarz, skądinąd narodowiec polski, człowiek podobno wielkiej prawości, zresztą dał temu, temu tego dowody, ale wariat, zabił prezydenta, świeżo wybranego prezydenta, wybranego przez Zgromadzenie Narodowe drugiej Rzeczypospolitej, a było to ponad sto lat temu, i bo był przekonany, że tym aktem, że to jest zły prezydent, prezydent, który symbolizuje władzę mniejszości narodowych, różnych Żydów, masonów i komunistów nad Polską. I tym aktem chciał poruszyć serca Polaków, że tak źle się dzieje. Był gotów ponieść karę, a kara była wtedy oczywista, to była kara śmierci. Nie ukrywał się, nie, nie uciekał. Po prostu popełnił zbrodnię w przekonaniu, że robi słusznie i dał się potem y, ukarać śmiercią. Efekt był taki, że niebawem przedstawiciel tej całej żydomasońskiej, anglosaskiej finansjery, bandyta spod Bezdan i tak dalej, Józef Piłsudski, objął pełnię władzy w Polsce. No a przy Piłsudskim Narutowicz na posadzie dekoracyjnego prezydenta, bo tak, tak konstytucja stanowiła, to, to w ogóle <laughs> Narutowicz był niczym, nie, w ogóle niegroźny w porównaniu z tym, jaki był, jaki się też okazał jako dyktator Piłsudski, niszczyciel Polski. E, oczywiście w podręcznikach tego nie ma, nie ma tego również w zainteresowaniu Polaków, bo Polacy się nie interesują siłą rzeczy, e, pozbawieni udziału w życiu ekonomicznym, finansowym od wielu pokoleń. Nie wiedzą o tym Polacy, że e, <clears throat> rządy no, tych, powiedzmy, narodowców i innych sojuszników przed zamachem majowym, to były rządy, które miały, zmierzały do jakiegoś tam otrząśnięcia się z władzy różnych Rothschildów i innych ówczesnych plutokratycznych oligarchów <clears throat> rządzących światem. Natomiast Piłsudski właśnie na ich zlecenie przeprowadził zamach i poddał Polskę, tak jak Balcerowicz, powiedzmy sobie, tak mniej więcej, władzy tychże oligarchów, Polskę, Bank Polski, politykę pieniężną, politykę finansową, politykę ekonomiczną. Tutaj urzędowali panowie przysłani z Ameryki, różni bratanek admirała Dewey na przykład, jacyś jeszcze inni byli, którzy tego pilnowali. Oczywiście w podręcznikach, jak mówię o tym. Nie, dobrze, wróćmy do... Był zupełnie nieskuteczny. Niewiadomski skazał się na śmierć, zabił człowieka. <clears throat> No, jakoś przeżyję chyba do końca pogadanki, <clears throat> albo nie. A bardzo się starałem. Naprawdę wziąłem wszystkie prochy, jakie mam w domu. No, poza efedryną, bo to narkotyk. Pseudoefedryną oczywiście. Tak więc był kompletnie nieskuteczny. Zamach Niewiadomskiego był absurdem, krwawym absurdem i nieskutecznym, który pogorszył sytuację. Bo trzeba używać, jak mówią Żydzi po niemiecko-żydowsku, język jidysz, mówi się kepele, czyli główki używać, główki, köpfele, köpfel po niemiecku, tak? Trzeba tego używać, a nie myśleć emocjami, instynktami, jak to uczynił Niewiadomski i jak to również uczynił Janusz Waluś w R P A trzydzieści jeden lat temu. Zacytuję Orawianina Roberta Trybułę, o ile chyba teraz od niedawna, od niedawna albo nie od niedawna, radnego jednej z gmin, już nawet nie na Orawie, to bardziej w kierunku Makowa chyba gdzieś jest, podhalańskiego tak zwanego, chociaż to też jest piłsudczykowska nazwa, oczywiście Maków nie był, nie jest na Podhalu, tak? To jest Maków, no, ani Su-, no, Sucha Beskidzka jest w Beskidach, a Maków obok jest niby na Podhalu, bzdura, oczywiście bzdura kompletna, no ale zostawmy to. <clears throat> Pomysł tak, bo tak na, pozmieniano nazwy za Piłsudskiego. To jeden z najmniejszych idiotyzmów, jakich dokonała ta <laughs> piłsudczykowska władza oczywiście. Trybuła pisze tak. A tak jeszcze w kwestii Janusza Walusia. Otóż tekst dla tych, którzy potrafią łączyć kropki. No dobra, czytamy.
Najprawdopodobniej mądrością etapu było zlikwidowanie Chrisa Haniego, który zrobił najmokrzejszą robotę w kwestii tak zwanego zniesienia apartheidu, czy apartheidu w R P A. Potrzebny był głupek, który go, Haniego, zlikwiduje. A wiadomo kto, a wiadomo, że w Polsce komunistycznej napalonych głupków nie brakowało i w zasadzie obecnie też nie brakuje. Po zlikwidowaniu komucha Haniego można było już zainstalować swojego człowieka, czyli władcy świata mogli zainstalować w R P A swojego człowieka, czyli no i teraz kim jest ten człowiek? Uwaga, zanim to się stało, to dodam, że trzydzieści lat wcześniej, a ujawniono to w dwa tysiące trzynastym roku w Izraelu, ten człowiek został wyszkolony przez izraelski Mossad w Etiopii w zakresie obsługi broni, sabotażu i wschodniej sztuki walki oraz krzewienia syjonizmu. No, <clears throat> znaczy miał, rzeczywiście miał, demonstrował ten człowiek sympatię do, do syjonizmu. No cóż, szkolą go, dają mu jeść, to, to i jej sympatię czuje, to niestety każdy z nas taki jest, że jak płacą, to, to lubimy, prawda? Był to niejaki Dawid, czy David Mopsari z Rodesji, czyli z obecnego Zimbabwe. Dawid Mopsari to nie kto inny, tylko słynny bojownik o zniesienie ucisku czarnych i apartheidu, działacz na rzecz praw człowieka, więzień polityczny, laureat pokojowej Nagrody Nobla, Nelson Mandela. Tak, to on rządził R P A akurat po śmierci Chrisa Haniego. No wyjaśnię, trzydzieści lat temu, tam trochę więcej, prawda, jak upadł Związek Sowiecki, biali rasiści już nie byli w R P A potrzebni do zwalczania komunistów na przykład, prawda. Znowu spotkałem niedawno człowieka, który tam w tym R P A strzelał do, strzelał do, do, znaczy w Angolii strzelał, ale był w armii R P A. Byli Polacy tam, tak. Sporo Polaków, znaczy może nie tak dużo liczebnie, ale odegrali pewną rolę, nie tylko Waluś i ten człowiek, ale jeszcze wielu innych Polaków odegrało pewną rolę w R P A w latach osiemdziesiątych. Była duża migracja, jak pamiętamy, z mojego pokolenia, trochę starszych, wyjechało, no myślę, że koło miliona, <clears throat> gdzie co się stało z naszą klasą, śpiewał Kaczmarski. No to właśnie ta moja klasa tak się no, też rozjechała. Nowa Zelandia, Japonia, tak. Oczywiście Stany, Kanada, Niemcy, wszędzie, wszędzie. R P A również. No i proszę Państwa, rasiści nie byli już potrzebni w R P A, więc Sowieci upadli, więc komunistów przejął w Afryce, w Europie, no u nas w Polsce, gdzie indziej kto? No Rockefeller z Rothschildem przejęli komunistów, żeby komuniści im lepiej służyli, bo lepiej się nadawali do rządzenia niż na przykład ci biali rasiści w R P A.
R P A oddała broń atomową. Proszę Państwa, Republika Południowej Afryki za rządów białych rasistów ohydnych miała broń atomową, ma uran własny. Nikt jej nie przeszkadzał temu państwu zbudować technologii atomowych, a potem oni po prostu te technologie, te, te technologie jak, jak już, prawda, nie byli potrzebni, to, to, to oddali. Nie musieli już straszyć Sowietów w Afryce bronią atomową. No i znowu czy cytuję Roberta Trybułę z, no nie Podhala, tylko właśnie z, bardziej z Orawy, bo pochodzi chyba z Orawy tak naprawdę. Janusz Waluś, który w Republice Południowej Afryki zabił komunistycznego czarnoskórego watażkę Chrisa Haniego, wrócił do Polski. Na jego to, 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 to dobrze, dobrze, nic nie wskórał. Tenże Waluś, pisze Trybuła, wręcz przeciwnie, zabicie Haniego spowodowało w późniejszych latach pogorszenie losu białych mieszkańców R P A. Efekt był odwrotny do tego niby zamierzonego. Pisze niby, pisze Trybuła, Trybuła, ponieważ do końca nie wiadomo, jakie były motywy owego zabójstwa i kto naprawdę kierował. No, miał wspólnika, czy też zleceniodawcę Waluś, on też dostał straszny, długi wyrok. Też to było dożywocie chyba. No nie pamiętam. No ale wiadomo, że w tak, takich spraw nie załatwia się na poziomie jakiegoś tam działacza niskiego szczebla. Patrząc z perspektywy czasu, Janusz Waluś zupełnie zmarnował sobie życie, no trzydzieści lat, tak. Zmarnował sobie i to bezsensownie. Zamiast strzelać do bezbronnego faceta, mógł odważnie obić mu ryja we własnym domu, co byłoby medialnie totalnym fenomenem w świecie powtarzanym jak pradawne legendy, ale tak się nie stało. Dziwię się więc, dochodzimy do sedna sprawy, że przy walusiowym przygasającym ognisku próbuje odgrzać sobie pieczeń. No, to taki poetycki taki trop, który mi się nie bardzo podoba, ale cytuję jak napisano. Grzegorz Braun, który przecież w jakimś sensie odróżnia się od innych politycznych, no tutaj brzydkie słowo, jakąś większą pragmatycznością. No, czyli autor Trybuła uważa Brauna za wyższe, wyższej jakości stworzenie niż reszta tych. <coughs> Brzydkie słowo, ale mimo to jednak krytykuje Brauna. No i ja tutaj się przychylam się do tej krytyki. Dalej Trybuła pisze, zacytuję pana Brauna na okoliczność powrotu Janusza Walusia do Polski. Na szczęście, mówi Braun, dożyliśmy w Polsce czasów, gdy strzelanie do sekretarzy partii komunistycznej bynajmniej nie dyskredytuje automatycznie wykonawcy, wręcz przeciwnie, stanowi przepustkę do narodowej legendy i predestynuje do roli wzorca patriotycznego.
Trybuła się pyta, co powstrzymuje pana Grzegorza Brauna, aby odstrzelić jakiegoś pierwszego sekretarza, czy to z PiSu, czy to z Platformy, czy też z Trzeciej Drogi, albo innej lewicy, żeby zasłużenie kandydować do roli wzorca patriotycznego, do roli polskiego Prometeusza, który potem by sobie dał tam wyszarpo-, wyszarpywać wątrobę, cierpiąc za miliony katusze i tak dalej. Pytam dalej, bo oczywiście cytuję cały czas Trybułę. Co powstrzymuje Brauna, aby odstrzelić łeb jakiemuś eurokołchoźnikowi na stanowisku eurokomisarza, jakiejś Urszuli von der Leyen? Mógłby spokojnie wytłuc, jak w filmie Walking Dead, cały obóz K O, Koalicji Obywatelskiej, zasiadający i skarżący na Polskę, czyż nie są szkodliwsi dla Polski od dawnych pierwszych sekretarzy? Co więc go powstrzymuje? Może nic nie powstrzymuje, gdyż pan Braun to następny pozer, no brzydko mówi tutaj o Braunie Trybuła, pozer, który swoim populizmem spowoduje jakieś polskie powstanie, jakąś polską ruchawkę, która wykrwawi Polaków do cna. A może to tylko przedwczesny spust, który jest wynikiem trzymania palca na owym spuście. Jakoś tak, no, ale chyba rozumiemy, o co chodzi. A może ten palec na spuście ma spowodować jakąś groźbę na, dla wrogów, albo facet w ogóle nie umie obsługiwać broni. Byłby wyrzucony z każdej szanującej się, no nie wyrzucony, ale tak mówię, wyrzu-, y, szanującej się strzelnicy, a nawet nie potrafi obsługiwać zwykłej gaśnicy, którą też odpalił rok temu, za wcześnie trzymając palec na spuście i wyciągając zawleczkę, kiedy gasił słynną Hanukiję. E, czy więc nie jest to prymitywne podjudzanie, co by jakiś mm, krewki Polak, fan, fanatyk Brauna dosięgł gnata i został wzorcem patriotyzmu? Ja myślę, że nie. Ja tutaj akurat nie podzielam opinii Roberta Trybuły. Myślę, że Braun nie podjudza, nie prowokuje, nie ma szans nikogo sprowokować. Oby tak było. Myślę, że tylko po prostu kreuje sam siebie na takiego bohatera. Zresztą bardzo wyraźnie w Europarlamencie piękną angielszczyzną <clears throat> no, kreuje się właśnie na człowieka, który nie porzuci swego ludu. No teraz pytanie, czy on nie porzuca my people, to to jest mój lud, czy on mówi o Polakach, że to jest, jesteśmy jego ludem, czy ma na myśli moich ludzi, tak? No, jak to raczej, jakby to przetłumaczyć na polski. No ale w każdym razie jest to już, znaczy jeżeli Grzegorz Braun nie jest megalomanem, to pozuje na megalomana, a to W Ameryce Trump, który jest megalomanem i jednocześnie pozuje na megalomana, sprzedaje się doskonale, bo jest kupcem, więc wie, jak się sprzedaje, a sprzedaje siebie, więc sprzedaje siebie umiejętnie. I Amerykanie to kupują. No, czy Polacy to kupią? No, na pewno nie w takiej masie, jak Amerykanie kupują Trumpa. Z różnych powodów, głównie tak zwanych, przepraszam za słowo, kulturowych, czy też, jak się mówiło dawniej, kulturalnych. Po prostu inna kultura. No i to na tym na razie kończę temat Grzegorza Brauna, chociaż tylko na razie, bo jest to jeden z moich ulubionych tematów w tych pogadankach. Ja już i tak nie zaskarbię sobie jego sympatii, natomiast w jakiś sposób mogę, jak sądzę, wpłynąć na to, co dzieje się wokół niego, więc jeżeli ktoś z otoczenia Grzegorza Brauna mnie słucha, to może nie przeczytał Roberta Trybuły, a wysłucha mnie i, no i przemyśli to po prostu. Jak działać dalej w interesie właśnie samego Brauna, bo to jest nasz, Braun jest naszym skarbem narodowym. Jeżeli skarb popełnia błędy, to <laughs> trzeba go poprawiać po prostu, a nie iść za nim w ciemno, na przykład na skraj przepaści. Nie chcę nic mówić o kandydowaniu na, na prezydenta, bo ten temat już był tutaj nieraz i, i, i dość, dość tego. Ze świata, no to tam jakieś ciekaw, z ciekawostek, jest tak, tak dużo się dzieje, że nie sposób, kompletnie nie sposób tego komentować i opowiadać. Tylko taka notatka z, z Syrii. Wygląda na to, że Rosjanie się zorientowali. Zorientowali się, że dżihadyści, którzy przejęli władzę w Damaszku, wcale są całkiem tacy, tacy fajni są. Nie są tacy straszni. Zdaje się, że ciągle są na liście te organizacji terrorystycznych, także w Rosji, nie tylko w Ameryce. Ale to terroryści, ale fajni terroryści, więc nie, nie, nie. Natomiast dżihadyści ze swojej strony zrozumieli, że Rosjanie są też fajni, na pewno fajniejsi od Irańczyków, bo proszę Państwa, irańską ambasadę potraktowali źle, a rosyjskie ambasady w Damaszku nie potraktowali w ogóle, więc wygląda na to, że tam jakiś, jakaś nić sympatii się powoli wytwarza. Co, na, co, co więcej, Izrael trzyma się z tymi swoimi tam bombardowaniami, a bombarduje dużą część Syrii, <clears throat> niszcząc urządzenia wojskowe oczywiście głównie, a cywilów w miarę oszczędzają, chociaż akurat Izrael nie jest specjalnie znany w świecie z oszczędzania cywilów.
Więc Izrael trzyma się z daleka od rosyjskich baz, żeby tam nic nie zdmuchnęło. Ja myślę, że możliwe jest, że Ruscy zostaną w Tartus i Chmejmim. Tartus to jest ta baza morska, Chmejmim to baza lotnicza. Na razie chyba zostają w każdym razie. Śledźmy po prostu, bo tutaj <laughs> jak we wszystkim teraz wszystko jest możliwe. Jeszcze wiadomość z rynków finansowych, gdzie ja śledzę nadchodzący kryzys. SOFR, czyli dawny LIBOR. Nie będę powtarzał, co to jest. SOFR, S O F R. Proszę sobie zobaczyć po prostu w internecie, jak to kogoś naprawdę interesuje. Albo co to był LIBOR. No, SOFR to jest taki prawdziwszy LIBOR, średnia z transakcji zbieranych dla Ameryki przez Rezerwę Federalną, czy Bank Centralny i podawana nie codziennie, ale prawie codziennie, powiedzmy, średnia transakcji międzybankowych. Ten LIBOR dawny, czyli SOFR, rośnie. W dołku średnia wynosiła cztery przecinek pięćdziesiąt siedem czy cztery przecinek pięćdziesiąt siedem tych punktów bazowych małych. Teraz tych punktów bazowych na, na końcówce jest sześćdziesiąt cztery, że teraz za dziesiątego grudnia, bo jeszcze nie, nie, dzisiaj nie patrzyłem, znaczy patrzyłem, ale jeszcze nie ma danych za jedenastego grudnia, <clears throat> co oznacza, że rośnie, rośnie ta, ta stawka, za którą sobie banki płacą za pożyczanie pieniędzy, co znaczy, że tych pieniędzy w bankach jest jakby trochę mniej. To jeszcze nie jest żaden alarm, ale to może być, jeżeli to się, to będzie trwało, ten trend będzie trwał, to znaczy, że kryzys bankowy w Ameryce jest blisko. No i kto wie, czy nie będzie to kryzys wycelowany na przykład na dwudziestego pierwszego stycznia, czyli nazajutrz po zaprzysiężeniu Trumpa i, i Vance'a. Podobnie tam w tym momencie może być wycelowany kryzys spowodowany przez wierzycieli rządu amerykańskiego. Oczywiście Amerykanów, to są Amerykanie, ale oni chcą mieć, <laughs> odzyskać pieniądze, które, które zainwestowali w ten biznes zwany rządem amerykańskim i, i będą chcieli być może coś tam wymusić, właśnie powodując kryzys, a być może są pod wpływem polityków, czy też swoich właścicieli, wielkich Rockefellerów, nadpolityków, którzy to Rockefellerowie chcą zniszczyć Trumpa kryzysem, zanim Trump zdąży naprawić przy pomocy Muska, Ramaswamiego i, i tego sekretarza skarbu, zanim zdąży naprawić wydatki rządowe, to po prostu te wydatki rządowe zostaną zrujnowane, to znaczy rząd zostanie zrujnowany. No to, to, to takie nowinki.
O tym, proszę Państwa, jak zrobić dyktaturę we Francji i jak właśnie kryzys długu ma uderzyć w Trumpa, może nawet dwudziestego pierwszego stycznia. I są teksty na mojej stronie, bardziej szczegółowe, na mojej stronie Marcin Masny razem, marcin masny kropka p l. Polecam zajrzeć, jak kogoś interesuje, jak zrobić dyktaturę we Francji. Tam rządu się nie da powołać, tam są też ogromne kłopoty finansowe, państwo ma francuskie ogromne zadłużenie, deficyt. Tam jest, tam trzeba, tam Marine Le Pen ma w tej chwili trzydzieści osiem procent poparcia i wygra, wygrałaby pierwszą turę wyborów prezydenckich, więc no, trzeba coś zrobić, a Macron ma szansę przejąć władzę dyktatorską. No i teraz pytanie, do kiedy ta władza miałaby trwać, gdyby ją przejął, objął. Parę danych na ten temat właśnie jest na mojej stronie marcin masny kropka p l. Na tej stronie również można kupić książki. Książkę Wielki Kryzys dwa tysiące dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć o kryzysie, o globalnym przesileniu, które trwa i które się nasila, zaostrza, coraz gwałtowniejsze jest. I książkę, tę książkę, która jest jakby dalszym ciągiem tamtej książki, zainspirowaną, zainspirowanym przez Leszka Sykulskiego, który skrytykował tę, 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 tę poprzednią książkę, tę, tę do góry nogami pokażę, skrytykował, że tam brakuje wniosków. No to tutaj są wnioski dla Polski, w tym między innymi e, zupełnie niepopularna myśl o tym, jak można byłoby odbudować naród polski. E, uwaga, nie wyganiając imigrantów, tylko po prostu ich integrując i jak to można zrobić. Znaczy, jedyny sposób, jaki to, jaki to można zrobić, moim zdaniem, ale nie będę opisywał, bo za dwadzieścia pięć złotych plus przesyłka, ewentualnie, jeżeli ktoś jest w Warszawie, to mogę umówić się po, na jakiejś stacji metra i, i dokonać tej transakcji, prawda, na miejscu. To jeżeli ktoś jest zainteresowany, to polecam tę książeczkę, bo po to się męczyłem, żeby ktoś ją czytał. Ponadto yy, będę bardzo wdzięczny nowym widzom, jeżeli im się podobało, o subskrypcję, czy tam jakieś dzwoneczki, ale zwłaszcza subskrypcję. I żegnam się z Państwem do niezabawem, do niebawem, do wnet. A jeszcze kciuki w górę oczywiście, tak? I do zobaczenia.